Trwa naprawa M dziewięćdziesiąt jeden piętnaście. Okazało się, że uszkodzeniu uległo sprzęgło centralne, takie główne sprzęgło w mechanizmie. Tutaj mam inny mechanizm od podobnego magnetofonu wymontowany. No, to sprzęgło centralne to jest o, w tym miejscu, tak? To jest, to jest to koło, właściwie zespół kół. I najczęstszą wadą, jaką one posiadają, czy jakiej nabywają w zasadzie, to jest to, że pęka, pękają w tym miejscu. No i wtedy nie można poprawnie wyregulować siły oddziaływania tej sprężyny, no i tej, która jest tutaj wewnątrz. To są dwie takie sprężyny, które służą do regulacji momentu dowijania, no i też siły przewijania. A więc taki bardzo istotny element, niestety nienaprawialny w zasadzie, trzeba go wymienić. I tutaj pozyskany został po prostu z dawcy z innego, z innego mechanizmu, z magnetofonu podobnego, również soft touch, ale to akurat tutaj nie ma znaczenia, bo to sprzęgło w magnetofonach, czy właściwie w mechanizmach serii osiem tysięcy było używane. No, przy okazji wyjąłem koło zamachowe, no ale tutaj prawdopodobnie nie będzie konieczna jego wymiana. W kołach z kołami zamachowymi jest czasami ten kłopot, że w tym miejscu po prostu oś koła zamachowego oddziela się od, od no, tego masywnego współpracującego z nią koła, albo też często dochodzi do wykrzywienia osi koła. Nawet minimalne wykrzywienie powoduje, że jest bardzo słyszalny, niesłyszalna nierównomierność przesuwu taśmy. A więc no, taki element dzisiaj się już może go rzadziej wymienia, bo w ogóle magnetofonów jest mniej, ale zdarzają się tego typu sytuacje, no i wtedy koło zamachowe także okazuje się przydatne. Zobaczymy, jak będzie tu, ale z tego, co wcześniej już tutaj zaobserwowałem, raczej wszystko jest ok. Poza owym sprzęgłem, które za chwilkę założę i yy, sprawdzę, jak działa magnetofon. Na pewno będą potrzebne jakieś regulacje.
Mam nadzieję, że powoli dobiega końca naprawa magnetofonu, który widzicie przed, przed sobą na ekranie. Właściwie to już myślałem, że jest prawie koniec, ale no też przystąpiłem do testów nagrywania. I co się okazało? Testy w ogóle nie mogły być wykonane, ponieważ, ponieważ magnetofon nie przełączał się w stan nagrywania. Co ciekawe, za sprawą silnika. Tego tutaj silnika napędu głównego, który jednocześnie odpowiedzialny jest za wspomaganie funkcji miękkiego przełączania trybów pracy. No i ten silnik okazał się zużyty, słaby. Znaczy, trzyma obroty, przesuw taśmy jest poprawny, natomiast okazał się dysponować zbyt małą mocą, aby przełączyć magnetofon w tryb zapisu, ponieważ wymaga to przeciągnięcia w odpowiednie położenie listwy zapisu. Spróbuję ją pokazać. Ona znajduje się o tutaj. No i magnetofon musi ją przesunąć w odpowiednie położenie. Ten silnik po prostu był zbyt słaby i tego nie mógł wykonać. Tak więc musiała nastąpić wymiana silnika, no i powtórzenie wszystkich regulacji, takich jak regulacja prędkości, regulacja skosu głowicy, regulacja poziomu odczytu i tak dalej, i tak dalej. To trzeba było je po prostu ponowić. No później jeszcze sprawdzić, skorygować napięcia podkładu i wszystkie te rzeczy, które związane są właśnie z torem zapisu. Tak czy owak, powoli naprawa dobiega końca. Będę za chwilkę składał magnetofon i po złożeniu jeszcze ostateczna weryfikacja, czy wszystko działa w należyty sposób po tych przeróżnych tutaj korektach, regulacjach, no i wymianach części. Dobiegła końca reanimacja magnetofonu M dziewięćdziesiąt jeden piętnaście, który o mały włos nie wylądowałby na wysypisku śmieci pośród różnych tam lodówek i, i różnych innych rzeczy. Nie przysporzyłoby mu to na pewno chwały. I poza tym szkoda byłoby takiego klasyka. No cóż, trochę wysiłku kosztuje zawsze naprawa i renowacja magnetofonu. Dużo więcej pewnie niż jakiegoś odbiornika radiowego czy, czy wzmacniacza, ponieważ tutaj mamy do wykonania cały szereg czynności związanych z mechanizmem po prostu.
Więc z tego punktu widzenia jest to czasochłonne i takie pracochłonne bardzo. Trzeba do tego podejść też no, w sposób taki dosyć precyzyjny, ponieważ mamy do czynienia z precyzyjnym mechanizmem. Tutaj w skrócie rzecz biorąc, wymienione z tych głównych rzeczy zostały wymienione, została wymieniona głowica uniwersalna, paski, sprzęgło centralne, rolka dociskowa, no i cały szereg regulacji związanych właśnie z mechaniką zostało przeprowadzonych przeze mnie. Mam tu na myśli kontrolę, regulację momentów dowijania hamującego, siły przewijania i tak dalej, czyli regulacja całego toru prowadzenia taśmy. Precyzja tych czynności jest o tyle ważna, że to rzutuje później również na parametry odczytu i zapisu, więc wzajemne powiązanie tej strony mechanicznej i elektrycznej jest bardzo, bardzo silne. Przed testem na, przed testem nagrywania okazało się, że do wymiany jest silnik, ponieważ, jak już mówiłem, nie miał on dość mocy, aby przełączyć magnetofon w stan nagrywania. Tutaj przypomnę, te funkcje związane z pracą mechanizmu są wspomagane energią koła zamachowego, no, które jest napędzane przez silnik. Dotyczy to także przełączania położenia listwy zapisu. No i jeśli ona stawia jakiś tam opór, a zawsze stawia przecież, no to ten silnik powinien mieć odpowiednią moc, aby, aby tej sile się przeciwstawić i przełączyć w tryb zapisu właśnie. No z tym oczywiście także wiążą, wiążą się pomiary prędkości przesuwu taśmy, kontrola, jak już mówiłem, tych momentów, które są związane z prowadzeniem taśmy. No i tak, tak również kontrola poziomu odczytu, prądu podkładu i tym podobnych historii. Więc to wszystko tutaj zostało wykonane. Magnetofon w tej chwili gra, działa w sposób bardzo, bardzo płynny. Tutaj używam do testów kasety C dziewięćdziesiąt. To jest dobra, ta, <laughs> dobra kaseta do tego typu testów mechanicznych, yy, dlatego że no po prostu zawiera więcej taśmy i wymaga, yy, i wymaga precyzyjnej pracy ze strony mechanizmu. Jak widzicie, przewija bez problemu, niezależnie od tego, ile taśmy jest na którym talerzyku. No, przy tym też działa cicho, co jest ważne, aby przy cichym słuchaniu po prostu magnetofon nie rozpraszał, nie, nie denerwował słuchacza swoim jakimś tam hałasem czy terkotaniem. Oczywiście sporo tu zależy też od kondycji kaset, no ale to jest zupełnie inna sprawa. Tak więc magnetofon mogę spokojnie przekazać właścicielowi, aby mógł dołączyć do pozostałych elementów wieży zestawu. Zapewne w jego skład wchodzi amplituner, czy też wzmacniacz, no jest tam tuner, być może korektor, więc mogę już po prostu spokojnie Wyłączyć i spakować sprzęt.